pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Postanowienia szczególne z rekolekcji. Miłość bliźniego. Pierwsze. Usłużność dla sióstr. Drugie. Nie mówić o nieobecnych i bronić sławy bliźniego. Trzecie. Cieszyć się z powodzenia bliźniego. O Boże, jak bardzo pragnę być małą dzieciną. Tyś Ojcem moim. Ty wiesz, jak jestem maleńką i słabą. Przeto Cię błagam, utrzymuj mnie przy sobie we wszystkich chwilach życia mojego, a szczególnie w śmierci godzinę. Jezu, ja wiem, że dobroć Twoja przechodzi dobroć najczulszej matki. Za każde upokorzenie podziękuję Panu Jezusowi. Szczególnie pomodlę się za osobę, która dała mi sposobność upokorzenia. Wyniszczać się będę na korzyść dusz. Nie liczyć się z żadną ofiarą, ścieląc się pod stopy sióstr jako dywanik, po którym nie tylko mogą chodzić, ale i swoje stopy mogą obcierać. Pod stopami sióstr jest dla mnie miejsce. Będę się o nie starać w praktyce w sposób niedostrzegalny dla oka ludzkiego. Wystarcza, że Bóg widzi. Już zaczął się dzień szary, codzienny. Przeszły te chwile uroczyste ślubów wiecznych, ale w duszy pozostała wielka łaska Boża. Czuję, że cała jestem Boża. Czuję, że jestem Jego dzieckiem. Czuję, że jestem cała własnością Boga. Doświadczam tego nawet w sposób fizyczny i odczuwalny. Jestem zupełnie o wszystko spokojna, bo wiem, że rzeczą oblubieńca jest myśleć o mnie. Zapomniałam zupełnie o sobie. Ufność moja jest bez granic w Jego najmiłosierniejszym sercu. Ustawicznie jestem z Nim złączona. Widzę, jakoby Jezus nie mógł być szczęśliwy beze mnie, a ja bez Niego. Chociaż rozumiem dobrze, że jako Bóg jest sam w sobie szczęśliwy i do swego szczęścia nie potrzebuje absolutnie żadnego stworzenia, a jednak Jego dobroć zniewala Go do udzielania się stworzeniu i to z taką niepojętą hojnością. Jezu mój, oto teraz będę się starała o cześć i chwałę imienia Twojego, walcząc aż do dnia, w którym mi powiesz sam dosyć. Każdą duszę, którąś mi powierzył Jezu, będę się starała wspomagać modlitwą i ofiarą, aby łaska Twoja mogła w nich działać.
O wielki miłośniku dusz, Jezu mój, dziękuję Ci za to wielkie zaufanie, że się raczył pod naszą opiekę oddać te dusze. Dni pracy i szarzyzny wcale nie jesteście mi tak szare, bo każdy moment przynosi mi nowe łaski i możliwość czynienia dobrze. dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Pozwolenia miesięczne. Przechodząc, wstąpić do kaplicy. W chwilach wolnych od zajęć pomodlić się. Coś drobnego przyjąć, dać, pożyczyć. Na drugie śniadania i podwieczorki. Czasami nie będę mogła być na rekreacji. Także nie będę mogła czasami być na wspólnych ćwiczeniach. Czasami nie będę mogła być na pacierzach wieczornych i porannych. Czasami chwilę zostać po dziewiątej przy swoich zajęciach i czasami po dziewiątej odprawić ćwiczenia. Jak będę miała chwilę czasu, coś napisać czy zanotować. Mówienie przez telefon. Na wyjście z domu. Kiedy jestem w mieście, wstąpić do kościoła. Odwiedzić chore siostry. Wstąpić do celi innych sióstr w razie potrzeby. Czasami napić się wody poza czasem. Drobne umartwienia. Koronkę z rozkrzyżowanymi rękoma do miłosierdzia Bożego. W sobotę cząstkę różańca z rozkrzyżowanymi rękami. Czasami jakąś modlitwę krzyżem. W czwartki godzinę świętą. W piątki jakieś większe umartwienie zakonających grzeszników. Jezu, przyjacielu serca samotnego, Tyś przystanią moją, Tyś pokojem moim, Tyś jedynym ratunkiem moim, Tyś uspokojeniem w chwilach walk i zwątpień morza. Tyś jasnym promieniem, który oświeca życia mojego drogę. Tyś wszystkim dla duszy samotnej. Ty rozumiesz duszę, chociaż ona milczy. Ty znasz słabości nasze i jako dobry lekarz pocieszasz i leczysz, oszczędzając cierpień jako dobry znawca. Słowa księdza biskupa, które są w ceremoniach do sióstr wieczystych. Przyjm tę świecę do ręki na znak niebieskiego oświecenia i rozpalonej miłości. Podając obrączkę. Zaślubiam Cię Jezusowi Chrystusowi, Synowi Ojca Najwyższego, który niech Cię nieskażoną zachowa. Przyjm ten pierścień na znak wiecznego przymierza, jakie z Chrystusem, oblubieńcem dziewic, zawierasz. Niech Ci będzie pierścieniem wiary, znakiem Ducha Świętego, abyś się nazywała oblubienicą Chrystusa. A jeżeli będziesz Mu wiernie służyć, abyś była na wieki koronowana.
Jezu, ufam Tobie. Ufam w morze miłosierdzia Twego. Tyś mi matką. Ten rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci jest dla mnie w szczególniejszy sposób uroczysty, ponieważ w tym roku jubileuszu Męki Pańskiej złożyłam śluby wieczyste. Ofiarę swoją w szczególny sposób złączyłam z ofiarą Jezusa ukrzyżowanego, aby przez to stać się milszą Bogu. Wszystkie swoje sprawy wykonuję z Jezusem, przez Jezusa, w Jezusie. Po ślubach wieczystych jeszcze przez cały maj zostałam w Krakowie, ponieważ mój wyjazd ważył się pomiędzy Rabką a Wilnem. Kiedy mnie raz zapytała matka generalna, cóż to siostra tak cicho siedzi i nigdzie się nie wybiera? Odpowiedziałam, ja chcę mieć czystą wolę Bożą. Gdzie mateczka każe, tam będę wiedziała, że jest dla mnie czysta wola Boża, bez mojej przymieszki. Matka generalna odpowiedziała mi na to. Bardzo dobrze. Na drugi dzień matka generalna woła mnie do siebie i mówi mi, ponieważ siostra pragnęła mieć czystą wolę Bożą, otóż siostra jedzie do Wilna. Podziękowałam i czekam, w który mi dzień każą jechać. Jednak jakaś radość i lęk zarazem przeszył mi duszę. Czułam, że mi Bóg tam przygotowuje wielkie łaski, ale i wielkie cierpienia. Jednak do dwudziestego siódmego maja pozostałam w Krakowie. Ponieważ nie miałam stałego obowiązku, tylko chodziłam do pomocy do ogrodu, a że się tak składało, że pracowałam sama, więc miałam możliwość przez cały miesiąc odprawić rekolekcje jezuickie. Chociaż bywałam na wspólnych rekreacjach, jednak odprawiłam jezuickie rekolekcje. Wiele w nich otrzymałam światła Bożego.